Szanowne Państwo, jestem na ostatnim parkingu w stronę Polski, jak jadę czwórką w stronę Zgorzelca. Ostatni parking w Niemczech, przed granicą. Widzicie ten samochód za mną? Bezpański porzucony samochód, bez tablic. Volkswagenik. Jak ktoś zgubił, bo mu zarąbali, to stoi tutaj. Ewentualnie jak ktoś chce sobie wziąć niczyj samochód, to też jest tu. Proszę, taki oto Volkswagenik. Stoi sobie niczyj Volkswagenik na parkingu. O! Volkswagen Polo jeden cztery. Bez tablic. A w środku jakiś trup związany. Spadamy, bo będzie na nas.